Szukasz profesjonalnej pomocy, która najlepiej odpowiada Twoim potrzebom? Na naszej platformie zależy nam, aby proces wyboru specjalisty był jak najszybszy i najbardziej dopasowany do Ciebie. Dlatego stworzyliśmy narzędzia, które ułatwią Ci podjęcie właściwej decyzji. Aby pomóc Ci w wyborze najlepszego specjalisty, opracowaliśmy trzy drogi, dzięki którym znajdziesz dla siebie najbardziej odpowiednią osobę. Pierwszą z nich jest szybki trzyminutowy test. Dzięki niemu zidentyfikujemy specjalistę idealnie dopasowanego do Twoich potrzeb i preferencji. Test zawiera w sobie jedynie sześć pytań na temat tego, w jakim obszarze swojego życia szukasz pomocy, czy też kiedy jesteś dostępny na wizytę. Po zakończeniu testu pokażą Ci się specjaliści, którzy są najbardziej dopasowani do Twoich odpowiedzi. Możesz przejrzeć ich profile i zadecydować, u kogo umówić wizytę. Możesz też powtarzać test bez żadnych ograniczeń. Jeśli jednak wolisz samodzielnie przeglądać dostępnych specjalistów, możesz skorzystać z zakładki Nasi specjaliści u góry strony z listą wszystkich specjalistów, z którymi współpracujemy. Dalej możesz skorzystać z zaawansowanych filtrów wyszukiwania na naszej platformie. Dzięki nim możesz precyzyjnie określić na przykład rodzaj usługi, formę spotkania, czy ma się odbyć online czy stacjonarnie, obszar pomocy, typ specjalisty, język wizyty oraz dostępność czasową. Wybierz terminy, które najlepiej pasują do Twojego grafiku. Każdy profil na platformie zawiera szczegółowe informacje na temat wykształcenia i doświadczenia specjalisty oraz dodatkowe materiały wideo, które pozwolą Ci lepiej go poznać przed podjęciem decyzji. Jeżeli masz jakiekolwiek wątpliwości, nasze Centrum Obsługi Klienta jest zawsze do Twojej dyspozycji i pomoże Ci w indywidualnym doborze specjalisty dostosowanym do Twoich oczekiwań. Twój komfort i zadowolenie są dla nas priorytetem.